Cześć wszystkim, z tej strony Plaga. Zaczynamy kolejny odcinek serii Robocraft i ze mną jest Ojka i Diabeł.
Cześć.
<laughs> Jestem w końcu.
Patrz, pisze, patrz, Mati Maj pisze do ciebie na czacie.
Plagelo, siema!
Gramy robotem.
Plagelo.
Gramy robotem
Właśnie.
O!
od
No powiedz, jakim robotem gramy?
Plaga!
Spa dla Oiiki.
Elo!
Tak.
Elo.
To jest spa, żebym się zrelaksowała.
Ej, macie lagi?
Od Koko 20? Koka. Nie.
Nie, nie mamy.
Ale to mi to tak trochę ścina jakby. Co to się dzieje?
Ciebie tak, ale mnie nie.
Koka 20 nam wysłał robota.
Tak.
Koka? No, ja dostałem wybrakowaną sztukę jakąś.
<laughs>
<laughs> Jakąś ten, bez masażu
Bo to jest
Niby lata.
taki, co
spa dla mnie, nie dla ciebie.
No. W moim spa nie ma wody.
<clears throat> A bo to dla ciebie nauki jest.
O nie!
W moim spa nie ma wody. Bardzo słabo. Koka, co to ma być? Ej, tam są dwie sztuki latają bokiem, widzicie ich?
No.
Widzimy.
Patrzcie, myślę, że są tacy sneaky biki, nie? A tam się rozwalają u góry. Znowu taki mały główienka.
Oj, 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 coś mi tu spa. Ale w sumie powiem wam, że wytrzymały będzie ten koka. Fuj.
Ten koka.
No.
Robot.
Może tak być. Latają takimi główienkami.
Uwaga! Nalot przeciwnika od górnej strony góry.
Ech, co to w ogóle jest?
Od górnej strony góry.
Dobrze.
Potet.
Przyjąłem.
Znaczyłam go. Posuń się,
Potet
Wow, weź, bo się
plagę.
Robocraft.
obijasz. Ty, to dol jest bardzo podobny.
Proszę strzelać.
Dobra, dawajcie po następną wieżę.
Nie, uciekł mi. Czekaj, bo ja...
Oni tak do nas nie strzelają.
No, idziemy po wieżę, idziemy po wieżę razem.
Ale oni... Ja idę tam.
Oni do nas nie strzelają, ja nie wiem, co się dzieje. O, już mamy drugą wieżę, trzecią przejmiemy.
Może się, wiesz, politowali nad nami, bo widzą, że latamy klockami.
No, może tak być, stwierdzili.
Bo do domków się nie strzela, wiesz?
No, przecież każdy głupi wie,
A.
To nie wojna.
ja pierdykam.
Ło, patrzcie, leci. Leci na mnie.
O, poleciał.
Ło, zginął. <gasps> Jeszcze jeden. Taki wielki, skubany.
Ale śmiesznie wygląda, jakie nóżki ma.
No.
Taki krab, nie borak, raczej rak, a nie borak.
A nie burak.
No.
Ehe. Dawaj go.
Jej, mój pierwszy kill.
Go, go. Ja tu już wieżę im kontroluję.
Jej, mój drugi
A, ja jestem za tobą.
Ło, latuje
kill.
Uważaj, plagę!
coś tam. To takie maleństwo znowu. Latają teraz takimi maleństwami, bo
Ja się nim zajmę.
Tak, same maleństwa takie.
zmienili ten sposób strzelania SMG, nie? Ciężko jest trafić.
To znaczy?
I teraz...
Bardzo ciężko.
A, że trzeba szybciej, tak?
Nie, teraz pociski muszą dolecieć, żeby trafić w cel, no nie?
Ciężko wcelować.
Czyli jakby jak obiekty się zachowują.
Tak, musisz sobie obliczyć.
Wiesz, o co chodzi?
Ale mi ktoś piznął w domek. No wiem, o co chodzi.
Że rzeczywiście lecą. A wcześniej było tak, że w momencie jak klikasz, to jeżeli go masz na celowniku, to trafiasz, nie? <laughs> Tam wiesz.
No ale teraz też jest jak strzelasz, to ci się regeneruje HP. To jest spoko.
Tak, i amunicję masz też, energię jakby, nie?
Tak, tak. Kończy ci się moc.
No to trzeba czekać, nie?
No, jak za dużo strzelasz.
Zwłaszcza przy leczeniu.
Dobra, przejęta wieża. Proszę do mnie nie strzelać, ja jestem tutaj pięknym domkiem.
Bardzo
No nic,
Pięknym
ładny
no będę
spa.
domek.
cię musiał zabić. Plaga pomocy!
No gdzie ja tu walczę teraz? Muszę się skontrolować.
O nie!
Wow, wygrałem.
Ja umarłeś
Kolega, przyjaciel.
Gdzie jesteś?
domkiem. Umarł.
Nie padłem domkiem, zostałem wyburzony.
Co?
Wyburzony.
Wyburzony.
Kto cię wyburzył?
Nie wiem, jestem wzburzony, że zostałem wyburzony.
<laughs> Mówiłem, nie szwendaj się po takich miastach.
Ja pokażę im, gdzie raki zimują.
Dawaj, albo kraby. O,
Krab, bo raki, nie bo rak.
Kraby.
buraki to każdy pokazuje, a kraby to nikt
No, rak to
Tak.
nie wie, gdzie zimują w sumie.
nie, no. Nikt nie myśli o tych krabach, <laughs> kurde.
No, w ogóle nikt nie pomyśli.
Zaraz będzie, że zaginiony gatunek, czy tam wyginięciem zagrożony, ale nie.
Właśnie. A pandy gdzie zimują? A?
Pandy gdzie zimują? Mi się wydaje, że w lesie.
Właśnie. No, <laughs> w lesie.
Bo w lesie się.
Ale sieją las. Może tak być.
Panie, kurde, rzeczywiście ciężko tym strzelić teraz.
Bo kurczę, tak w sumie to oni mają jedną wieżę jeszcze.
Tym SMG.
O
Zaraz już jej nie będą mieli.
Ja nie wierzę, że mają tą wieżę, idę ojka pomóc ojce.
Już nie mają.
No i wygrałem.
ja mogę być domkiem w górach, jak się zaparkuję dobrze.
Ej, no rzeczywiście, stary, to taki last resort, można nawet
O nie, tu mi
No.
powiedzieć.
strzela jakieś coś.
Może...
I cut my life into pieces.
Ej, to w trzy osoby to możemy kurort
Diabeł, jesteś tu gdzieś?
No, pomagam ci.
stworzyć.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Patrz, rozwalili mi przód.
Oj.
Możesz już zajrzeć do środka.
Ale masz dziurę, no właśnie widzę. Zajrzałem do środka ojki.
<laughs> Jo.
Wiem, co ci w duszy gra.
Spa.
<laughs>
<laughs> Tam coś lata w górę, jakiś cień widzę, ale gdzie on lata?
<laughs> No nie.
Jego przylogowywowuje trochę, wiesz?
Ale dawaj na reaktor ich.
Troszkę, wiem. Dobra.
To im cisnę już, no.
Traktor?
Traktoruję ich. Ło, dwa roboty tutaj są. Ło, to nic.
Leci wsparcie.
No to do roboty.
Pierdziel dostanę.
O nie, umierasz.
Nie.
Dzięki.
Nie umieraj.
Umieram. Umieram. O.
Ej, ty, no co to miało znaczyć, ojka?
Ło.
Co się stało?
Gdzieś mi tak przydupła do podłogi.
Tak?
<laughs>
No. Dawaj go.
Daję.
Okej. Pi, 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 piu.
Tyś się teraz mówi.
No, tyś, no tak.
No i lecę powolutku.
No, troszeczkę powolutku on lata.
Nie wierzę, że lecisz na wieżę, flagę.
Hehe. Lecę tak powolutku tym domkiem. O, ktoś do mnie strzela. Matimaj, hej. Hej, ziomek. Yo. To jest moje wsparcie teraz ogniowe.
Ło, ojka.
Co się stało?
Strzelają.
Kurczę, tak naprawdę laguje jednego.
Traktor atakują.
Tyś.
Tam jedzie chyba dwóch następnych.
Gin.
Gdzie to lata? Tutaj.
Tap Fusion.
Jakiś mały.
Kurczę, co tu się dzieje?
O Jezus Maria, proszę tam nie strzelać, jestem małym domkiem.
Wieżyczkę przejmują.
Domostwem bym rzekł nawet.
To powstrzymaj ich!
Tu walczymy o przeżycie w Madrycie.
Dobra.
Przepraszam, jeszcze oj, sekunda. Oddajcie mi działka! Ja się nie zgadzam na takie
Hej.
Mi zostało całe jedno.
niegodziwe coś.
Niegodziwce.
Ja się muszę schować.
Dobra, strzelą!
Nie!
Nie.
Stawcie ją!
Nie, patrz! Przewróciłam się na sufit.
Na sufit! Tak, ja już się
Nie mogę strzelać.
Do góry nogami.
ratuję.
Nie ratujesz mnie.
Ja cisnę typu.
Jak się nie ratuję? Właśnie się staram.
Umarłeś mnie.
Jak tego pana na nogę wezmę.
Nie, no zabił mnie, no. Ja.
Padłem
Ale on
Ja już dwa razy umarłeś.
znowu.
wytrzymały jest, ja go biję po skarpetkach, on mówi nie ściągam.
Ej, lećcie na wieżę. Chociaż jedno.
Ale czym mamy lecieć?
No to jak to, czym domem?
No ale jeszcze na... O, teraz dopiero. Na którą
Śmigiem, migiem.
Ale domy nie latają, plaga, co ty pijany jesteś?
wieżę?
<laughs> Jak to? Moje spalata. To jest niebiańskie spa, nie? O, właśnie, to jest takie pod chmurką.
<laughs>
O Jezus, to było to śmieszne.
Co?
<laughs>
Spa pod chmurką.
No
Patrz, chcą się poddać,
O, już,
już się chcą
biedni.
no.
poddawać.
Oj, przejęli nam tą wieżę.
Nie, ukradli nam wieżę. Idziemy po nią.
Ja nie wierzę.
Wow.
Była nasza wieża.
Zaraz tam ich poskładamy, kurde. Już tam lecę.
Nałóż pastę na wieżę, plagę.
Hej.
<laughs>
<laughs>
Ło, ile ich tutaj jest. Nie no, kurde.
Wiem, lecę już do ciebie.
Latający dom.
Ło, nie, nie, nie.
Co tu się dzieje?
Ja nie chcę znowu ginąć, no. Nie chcę znowu ginąć.
Czekaj, no pomogę ci. Leci wsparcie.
Dajcie mi spokój. Patrz, ile ich tam jest, cofaj się.
O, ale go szybko porobiłem, ojeju.
Ojeju, ojeju, dawaj do nas.
Aż mi się dobrze na duszy zrobiło.
Bojka tam wjechała, kurde.
No zostawiłeś mnie tutaj.
Szał. No mówiłem, nie leć tam aż tak bardzo, a ty poleciałaś.
No ale ja sobie radzę, no. Patrz, patrz, 3 kile.
Wow, poradzisz sobie.
Weź jeszcze tego u góry.
O.
Ten skurczybyk jest bardzo wytrzymały.
Nogi mu urwij, to zobaczysz, czy będzie wytrzymały. Hej.
No właśnie ma wytrzymałe nogi, wiesz?
No.
Bo ma jakieś tam tarcze.
No, tam znowu nam cisną wieżę. Wy przejmijcie to, ja się cofnę. Chociaż tam nasi są już, to nie.
Dobra.
Nie będę się cofał. To ściśniemy to.
Au!
Oj, ojka, co ty mnie tak?
To jest robot w ogóle jakiś.
Ty się zawsze pchasz pod nogi, no.
Robot. Ej, pod domy, a nie pod nogi. Pod fundamenty się pchasz.
Przepraszam. Pod fundamenty.
Nie pchaj się pod fundamenty. Diabeł, bo może źle skończyć dla kogoś.
Wolno to.
Wow.
Okej. Kto umarł, ten nie żyje. Ale ty szybko strzelasz.
Ej. Idę spawać. O, jest tutaj typek jakiś. Halo, traktorujcie. Traktorujcie.
Typie, typie,
Ja się schowam. <laughs> Typie.
No to ten, co chciał mnie zabić. No to...
A, z nogi podstrzelam.
Typie.
O, nie ma nóg.
Pięknie.
O, tam jest jeszcze jeden. Plazma.
Ja to ich wybojowywuję.
Pięknie.
Ej, bo tutaj zostały tylko dwa spawy właściwie. I już ten, wygraliśmy, ograliśmy ich. Oni już będą tacy, a co się stało?
Dobra, z tej strony już.
Domy nas ograły, nie?
Jak to?
<laughs> Ja pierdzielę.
<laughs>
Teraz jesteśmy bezdomni.
Bo my jesteśmy porządne spa.
Koniec! Ja,
Pykło.
<laughs> O.
ale mykło szybko.
Znaczy szybko, taki meczyk,
Miałem sałatkę.
8 minut.
8 minut.
taki akurat.
No.
Zobaczmy tablicę wyników. O! O! Wyprzedziłem Plageła!
Ale bardzo ładnie.
Wow!
Bardzo ładnie.
Jestem najlepszym domem w okolicy.
Oj, plaga, coś ci ostatnio kiepsko idzie.
Trzeba przyznać, że mieliśmy wyrównany team, naprawdę.
Trzeba przyznać, że jestem lepszy od ciebie i po prostu ci jest głupio.
Tak.
Nie, nieprawda.
<laughs> Jak nie? Jak nie?
Ja się cieszę, że wreszcie jesteś lepszy.
Jasne, cieszysz się, ale pewnie przeklinasz na mnie w główce.
Bardzo, bardzo się cieszę, że wreszcie nie jesteś gorszy nawet od Ojki.
Kurwa, ale teraz to mi zabolało. Ale są... Ej, cześć wszystkim, siemano.
<laughs>
Nie, no przyszedł moment na ocenę robota przecież,
Aha,
No właśnie.
nie?
przepraszam, bo ja to dawno z wami nie grałem, ja nie wiem, jak to się w systemach teraz robi.
Właśnie.
Ocena robota oceniam na statyczną, bo był domem, powinien się nie ruszać, ale że latał, To oceniam ją latająco.
O, ojka?
<laughs> Czyli ogólnie w skali od 1 do 10 to 8, bo tak 7 albo 8.
Super ocena. Bardzo dobre spa. Co to było?
<laughs> Jestem niezdecydowany.
8.
8.
No nie.
8?
8.
8. To jest bardzo dobra ocena, ja polecam.
To był robot, żebym się zrelaksowała, więc spełnił swoje zadanie.
Tak.
Zrelaksowałaś się przy tym robocie?
Mhm.
No, ale mówiłeś mi tam w którymś momencie, że masz dziurę w środku, nie?
Mhm.
Mówię, what the fuck?
Wiem.
Ma drzwi.
<laughs>
Takie rzeczy.
Bo mówiłam, że nie ma drzwi, no to są, no.
No tak, to się zrobiły, hopsa.
O, o. No, a to tyle.
Na wylot.
To tyle w materiale.
No, siemano, trzymajcie się, hej.
Dzięki. Cześć.
Pa, pa.